Dzień dobry, dziś zapraszamy Was na kolejnego vloga. Dziś niedziela, więc taki, wiecie, rodzinny dzień. I przychodzę też dzisiaj do Was, żeby dać Wam taki mały update, jeśli chodzi o ciążę, o moją ciążę bliźniaczą. Aktualnie jestem w Kumran w 21 tygodniu.
Mama.
No i powiem Wam, że troszkę się zmieniło. Zaraz Wam powiem właśnie, jakie są moje odczucia, tak?
Mama. Ko.
Aktualnie jestem już na takim etapie, że nie mieszczę się w ubrania. Chodzę tylko w dresach i w leginsach. Powiem Wam, że strasznie mnie to zaczyna dobijać, bo chciałabym ubrać coś normalnego, a nie mogę. Wszystko mnie już strasznie zaciska. Więc dzisiaj jedziemy na zakupy takie typowo mamusiowe, żebym miała w końcu w czym chodzić. Chciałabym ubrać coś normalnego w końcu, poza dresami i leginsami. Sławek pojechał jeszcze wymienić opony z zimowych na letnie i no jedziemy na zakupy. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi z tym, że w nic się nie mieszczę. W sensie, wiecie, ja się zmieszczę. Ja się wcisnę, ale jest mi tak niewygodnie i w pewnym momencie robi mi się aż, wiecie, niedobrze. Skarbeczku, ty mnie tu całujesz? Mój mimi.
Słodkie.
Słodkie, co?
Jabłuszki.
Twoje dzidziuśki małe, no.
Jabłuszki od Kolina i od taty i od mamy.
Tak, dzidziuśki od Kolina i od taty i od mamy.
I od
I zobaczcie, z przodu wygląda to spoko, z boku wygląda to tak. I tydzień temu te spodnie miałam jeszcze ubrane w restauracji, wiecie, na jedzeniu, byłam najedzona i było wszystko ok, nic mnie tutaj nie zaciskało.
wygląda tak.
Ale dziś czuję już taki, tak ogromny dyskomfort, że nie ma takiej opcji, że ja tak, wiecie, wyjdę i pojadę na zakupy i będę się czuć w tym dobrze, bo tak po prostu nie jest. Ja, zobaczcie, ja musiałabym te spodnie nosić tak, żeby one były wygodne. Bluzki też już widzicie. Wygląda to tak i teraz z tygodnia na tydzień widzę, że ten brzuch naprawdę bardzo, w bardzo szybkim tempie zaczyna rosnąć i myślę, że za chwilę może być naprawdę bardzo ciekawie. Tak jak był malutki, tak teraz co tydzień jest coraz większy. Dobra, chciałam Wam tylko pokazać, o co mi chodzi. Idę przebrać te spodnie, bo zaraz zwariuję. W zeszłym tygodniu byłam też na 20-tygodniowym USG i wiecie, to jest takie USG, gdzie wszystko jest bardzo dokładnie sprawdzane, czy wszystko jest, że tak powiem, na swoim miejscu. Wszystko wygląda tak, jak powinno. Wszystko jest na swoim miejscu, także bardzo się cieszę i też jest to, wiecie, taka ulga dla nas, że wszystko jest ok, że wszystko dobrze się rozwija.
Że nasze dzieciątka rosną mniej więcej tak samo. Na tym 20-tygodniowym USG dzieci miały po, no tak mniej więcej 320 gram. Także prawidłowa waga jak na 20 tygodni. A jeśli chodzi o mnie, to no ja już zaczynam odczuwać taki większy dyskomfort. Ciężej mi się oddycha, czasami kręci mi się w głowie i mam wrażenie, że mdleję. To są takie objawy, które ja miałam w ciąży z Colinem dopiero pod koniec ciąży, a nie tak wcześniej jak teraz. Także no to jest jedna taka większa różnica między ciążą pojedynczą, tak jakby z Colinem, a teraz ciążą bliźniaczą, że wszystkie te takie dolegliwości, które odczuwałam pod koniec ciąży z Colinem, tak teraz odczuwam je dużo, dużo szybciej. Co jeszcze? No jeśli chodzi o spanie, no to jedyna moja pozycja to spanie na lewym boku, na plecach bardzo ciężko mi się oddycha i też słyszałam, że nie jest to zbyt dobre dla dzieciątek, a jak leżę na prawym boku, to strasznie bolą mnie żebra i też jest mi jakoś niewygodnie, <laughs> także moja jedyna pozycja to jest leżenie na lewym boku i też pamiętam, że z Colinem miałam dokładnie tak samo, ale dopiero kilka tygodni przed porodem, że wiecie, czułam taki dyskomfort podczas spania. No tak więc ja jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać teraz pod koniec tej ciąży, jak ja już mam takie dolegliwości, które z Colinem miałam dopiero pod koniec ciąży, to ja naprawdę nie chcę wiedzieć, co się będzie działo pod koniec tej ciąży bliźniaczej. Była ostatnio moja mamusia i moja mama, moją mamę znowu troszkę poniosło. Wzięła bliźniakom takie fajne body. Mama z Buffy, to znaczy łobuz mamy. A tutaj mamy I love Oma, czyli I love babcia. <laughs> I I love Opa, czyli I love dziadek. I co my tu jeszcze mamy? Moja mamcia wzięła jeszcze dwa takie kompleciki. Coś takiego. Zobaczcie, jakie słodziutkie i takie malutkie. Jaki to jest rozmiar? To jest rozmiar 50. Oczywiście podwójnie wszystko. Tutaj jeszcze takie kompleciki wzięła mama. Takie body z krótkim rękawkiem dwa razy. Dwa razy takie w kropeczki. I matko, jakie to jest malusie. I to jest rozmiar 44. I wydaje mi się, że bliźniaki nawet rozmiaru 44 nie będą mieć, tylko jeszcze mniejszy na początku, bo Colin urodził się w 37 tygodniu i miał, pamiętam właśnie wtedy też rozmiar dla wcześniaków, czyli rozmiar 44 i też miał jeszcze troszkę luźne te 44, więc podejrzewam, że bliźniaki będą Nieco mniejsze <laughs> niż rozmiar 44. A jeszcze zapomniałam, takie skarpeteczki jeszcze, zobaczcie, niebieskie i białe dla babyków. I zobaczcie, przyszły nam też ostatnio zdjęcia, nie tylko klasowe, ale też te, które miał robione osobno. Tutaj mam takie. I tutaj mam takie, to są chyba nasze pierwsze normalne zdjęcia od Colina, bo na każdym zdjęciu pozuje mniej więcej tak. Także to jest jego standardowa mina, ale był tak świetny pan, pan fotograf, miał tak fajne podejście i wiedział po prostu, co zrobić, żeby dziecko nie robiło dziwnych min, tylko żeby było właśnie fajnie uśmiechnięte. Jesteśmy jeszcze na myjce i zaraz jedziemy na shopping. Jej! Mama będzie miała w czym chodzić! <laughs> Tak, zakupy udane, mamy już wszystko kupione i w domu zrobimy sobie takie mini haul. A teraz jesteśmy, tak, Colin też zadowolony, bo dostał autka. A teraz jesteśmy tutaj w jakiejś nowej knajpce, widzę. Są jakieś burgery, zobaczcie, burgery, frytaski, czyli to, co lubimy najbardziej, co? <laughs> Przyszło nam jedzonko i wygląda to jak z tych reklam. Frytki w sosie z sosem serowym. Smacznego.
Ja.
No. Ale jak uśmiechaj.
Czego to wrzuciłaś?
No do majtki. Dobra, uwaga, robimy mini haul. W Zarze kupiłam sobie taką oversize'ową ciemno-szarą bluzę. Tutaj z takimi aniołkami, z takimi różnymi obrazkami. Bardzo fajna. I też wiecie, ja kupuję takie ubrania, które będę miała, w których będę mogła chodzić po porodzie. Bo nie ma sensu, żebym kupowała same ubrania, których później i tak nie założę. No i wzięłam sobie jeszcze takie leginsy w Zarze. Tutaj mam rozmiar S z tej bluzy, a z tych leginsów mam rozmiar ML, ale to jest takie małe ML. Jak widzicie, te leginsy mają takie paseczki i one są tak fajnie wygodne. Ich w ogóle nie czuć i są bardzo <laughs> fajne, rozciągliwe. Koleżałek, uciekaj mi stąd. One są z wysokim stanem, ale ta guma jest tak jakby, no nie wiem, ta guma tak jakby tutaj w ogóle jej nie było i ona nie uciska. I są naprawdę bardzo fajne, wygodne te leginsy. I taki sobie zrobiłam komplecik z tego bluza i leginsy. Idę po następną rzecz. Tak, i tutaj wzięłam sobie jedne spodnie ciążowe, jeansy, bo już nie mogłam się doczekać, kiedy będę mogła ubrać normalne jeansy. I też właśnie będę je nosić z takimi bluzami oversize. I mimo iż jest to rozmiar XS, to one i tak, nie wiem, te ciążowe spodnie zawsze mam za dużo, bo ja mam bardzo chude nogi. Jak widzicie, one mi tutaj pokazuję ubrania, które dzisiaj kupiliśmy.
Nie, skarbie, nie spadnie, mama trzyma. Zobaczcie, one są tutaj troszkę takie luźne i zawsze mam ten problem właśnie z tymi spodniami ciążowymi. Bo tak jak mówię, mimo iż jest to rozmiar XS, one zawsze będą na mnie za luźne, przez to, że mam tak chude nogi. A wątpię, że nogi mi w ciąży zgrubną, bo z Colinem też tak nie miałam. Tutaj jak widzicie, jeśli chodzi o brzuch, to ta guma idealnie leży. Czy tył wygląda tak, tutaj ta guma też jest, widzicie, z tyłu, żeby to wszystko się dobrze trzymało. Ale tak jak mówię, no one są troszkę tutaj na dole za mało obcisłe, ale tak teraz, żeby były na parę razy, to już jakoś to przetrwam. Tutaj zobaczcie, mam sukieneczkę, która jest naprawdę bardzo ładnie uszyta. Nie wiem, tak strasznie mi się podoba. Tutaj ten przód jest tak ładnie, tutaj wszystko, tak ładnie tutaj wszystko leży. I to jest taka sukieneczka mini. Przymierzałam eskę. Eska była tak naprawdę idealna, ale jak troszkę jeszcze urośnie, zobacz Sławomir, jaka ładna.
Piękna.
I ostatnia sukienka, chyba moja ulubiona, też z Zary, z takiego fajnego, rozciągliwego materiału, z golfikiem. Rozmiar S. I to jest taki kolorek troszkę zielony, troszkę szary, taka troszkę mieszanina. Jest przepiękna ta sukienka i ona jest bardzo, bardzo długa. Pewnie będę szła ją skrócić delikatnie, ale wygląda naprawdę przepięknie i bardzo ładnie leży, jest wygodna, fajna, rozciągliwa. Materiał, zobaczcie, wygląda tak. A i w ogóle kilka tygodni temu, nie wiem czy pamiętacie, mówiłam Wam, że strasznie pogorszył mi się stan mojej skóry. Miałam taką straszną, wiecie, kaszkę na całej twarzy i na szyi. I wszystko po prostu zniknęło. Twarz wygląda już naprawdę bardzo ładnie, nie mam żadnej kaszki, żadnych wyprysków, jest czyściutka, jest pięknie. Czyli dokładnie tak samo jak w ciąży z Colinem. Na początku mnie totalnie wysypało, a później chyba po czwartym właśnie miesiącu, gdzieś tam bliżej właśnie piątego miesiąca, skóra zaczęła być bardzo taka, wiecie, jednolita, bez żadnych wyprysków, bez żadnej kaszki. Także cieszę się, że mi to zeszło i że się nie pogorszyło. Właśnie co teraz zauważyłam, to to, że moja skóra jest jeszcze bardziej sucha niż była. Nawet zauważyłam tutaj przy brwiach, że troszkę mi się ta skóra łuszczy z suchości i potrzebuję naprawdę takich mocno nawilżających kremów do twarzy i też do ciała, bo ciało też mam strasznie suche, aż normalnie robi mi się taka, wiecie, biała skóra tutaj na brzuchu, którą mogę tak jakby, wiecie, zdrapać i no muszę zacząć konkretnie cała się smarować jakimiś mocno nawilżającymi kremami i pokażę Wam właśnie dwa kremy, które mam do ciała. Jeden to jest krem i mam jeszcze jedną oliwkę, podobno właśnie najlepszą na rozstępy tutaj w Holandii. Mam coś takiego i tego też pamiętam używałam z Colinem w ciąży i nie miałam w ogóle żadnych rozstępów. Jedynie gdzie mam rozstępy, to na tyłku i na nogach, ale to od zawsze, także nie jest to spowodowane ciążą. Tym razem jednak zaczynam się troszkę obawiać o ten mój brzuszek, chyba że mam faktycznie taką elastyczną skórę i nie będę miała rozstępów tak jak z Colinem w ciąży. Ale w każdym bądź razie wolę się jakoś zabezpieczyć i używam sobie tego balsamu. I ten olejek podobno jest właśnie bardzo, bardzo dobry, Bio Oil. Także to są dwie rzeczy, których używam sobie na rozstępy i na suchą skórę. I w sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Ja się zaraz idę kąpać i jutro muszę sobie jeszcze załatwić, umówić się na wizytę. Chcę zapisać się na taki masaż ciążowy, taki odprężający, bo zaczynają mnie też boleć plecy, także muszę iść sobie na taki fajny masaż ciążowy i tutaj akurat w mojej miejscowości jest takie miejsce, gdzie wykonują takie masaże ciążowe. Także jutro będę się umawiać. Jutro poniedziałek, więc znowu dużo pracy i prawdopodobnie będę pracować do końca marca, a jeżeli dam radę, to do końca kwietnia, bo w sumie na koniec maja mam termin porodu, także nie wiem, jak długo jeszcze dam radę pracować, ale mam nadzieję, że jak najdłużej, bo też tak wiecie, jak będę siedzieć i nic nie będę robić, to jeszcze to podejrzewam, że te dolegliwości jeszcze bardziej się nasilą, bo wtedy będę o tym myśleć, nic nie będę robić i też nie wyobrażam sobie nic nie robić i wiecie, nagle iść rodzić. To jest ogromny wysiłek i nie chcę się po prostu taka, wiecie, zrobić leniwa i siedzieć tylko na kanapie. Także myślę, że najlepszym rozwiązaniem dla mnie jest, żeby zachować jednak trochę tego ruchu i sobie na spokojnie pracować. No zobaczymy, jak to będzie, jeżeli dam radę pracować do końca kwietnia, to pod koniec czerwca, gdzieś tam na początku lipca chciałabym też już zacząć pracować. Oczywiście nie tak jak pracuję teraz, czyli bardzo dużo, tylko właśnie stopniowo zacząć sobie pracować wieczorami albo tylko na weekendy, wiecie, żeby coś robić też dla siebie, żeby nie zwariować. Tym bardziej, że ja bardzo lubię swoją pracę i czerpię z tego naprawdę bardzo dużo radości i jest to tak jakby też dla mnie taki me time właśnie podczas pracy. Także mam nadzieję, że będzie tak, jak sobie to wszystko zaplanowałam, ale no wszystko wyjdzie w praniu. Także no, na dzisiaj już dość się nagadałam, kończę już tego vloga. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku.